A dużo ci jeszcze życia zostało?
Dobra. Jakieś parę minut.
Dobra.
Dobra, dawaj.
Dobra. Mam cię, mam cię, mam cię. Okej, sytuacja uratowana.
Dobra, jedę potem. Tu masz spluwę, widzisz ją?
Już, chwilę. O, jest, faktycznie.
Bomba, kabum.
O Jezu, co się stało?
Taka nuklearka mała. No niepotrzebnie wypuściłem, no ale dobra.
LOL. Ale co to było? Znaczy, jak ty to zdobyłeś?
Znaczy to im tak z głowy wylatuje czy z czegoś, <laughs> nie wiem z czego.
Aha.
Takie coś.
O Jezus, o Jezus, Jezus, co się tutaj rodzi?
Leci? Dobra, to ja biorę te drzwi i biorę tamte.
A nie, zombiaki. Myślę, że tutaj powinniśmy siedzieć, a nie wyjść na przykład i gdzieś poeksplorować.
Ale gdzie? Tu są...
No nie wiem, tutaj też są jeszcze jakieś rzeczy.
Autobusy są?
O, tutaj na przykład jakiś 750, dobra, otwieram to. Ja już jestem na zewnątrz.
Dobra, widzę cię. Lecę tam. Kaś ty po las. Młotki, młotki, bierz młota.
Tutaj, dobra, tutaj mam coś takiego.
Fajnie. To, jak masz hajs, to sobie weź to, co tutaj jest.
Co, gdzie, gdzie?
Tu się bronie losuje. Tu gdzie ja jestem.
A, okej. No dobra.
Tu gdzie jest ten pytajnik, tu pytajnik.
You no good freakalope.
Dupa, obróć, ktoś mnie rozwalił.
A, fuck.
Jak nie dajesz rady, to uciekaj na razie, wiesz? Nuklearka jest koło mnie, nuklearka jest koło mnie. Bierz ją, weź ją. Bum.
W jaki sposób?
No już. Widzisz, padają wszyscy.
A wszyscy padają?
No.
Okej, dobra, zajebiście.
Dobra, ja sobie zalosuję, może sobie
No dobra, bo ja sobie zalosowałem jakąś broń, ale nie wiem jaką.
O Boż.
Too slow, too fussy, too girly.
Dobra, no bierz, losuj sobie teraz. Co masz? A, nawet.
Dobra, super.
Idziemy dalej gdzieś?
No, mogłoby się przydać, dobra. No to chodźmy tędy. No uważaj, kurna, żebyś znowu nie padł, bo nie wiem, czy ci uratuję.
Wiem, plecy nam lecą, wiesz? Plecy, plecy. Chłop. No, może tam trochę, czekaj, jego obejdę z drugiej strony inaczej.
Granat rzuciłem. A ten granat to nie chce wybuchać tak za szybko.
Spierdol, do środka.
Bo już nie mam ammo do tamtego.
Czacha, to ba czacha, czacha. Po jednym strzale możesz walić teraz.
Aha. Jamo.
Ładnie. Bum. Bum. Gdzieś jest.
Fuck!
Co?
Nie, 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 spoko. Myślałem, że po prostu
Ile ich jeszcze będzie? Plecy, plecy, dobra, ma.
Kurczę, wychodzą zewsząd normalnie. Przez ile jest ta czacha?
Jest.
Aha, tutaj na dole ekranu mam tak pokazane.
No.
Dobra, chodźmy do tego domku. O, tam wygląda coś fajnego.
Szkoda, że się nie da przejść przez te autka.
A, źródło zasilania nam jest potrzebne.
Jezus.
Giń. Tylko gdzie tutaj jest jakieś źródło zasilania cholerne?
Nie wiem, czy jadzie gdzieś dalej, czy co? Albo może po budynku gdzieś, czekaj. Lepiej chodź tutaj, żeby się nie dźwigał potem.
Może faktycznie gdzieś no nie wiem, no chyba tutaj musi być to źródło zasilania, nie?
O Jezus, spadłem. W tym domku coś się losowało po kafę.
Tak. Idę, idę, idę.
Tu jest czysto, możesz iść? Nie, czekaj. Drzwi.
Dobra. Uważaj, uważaj.
Dzięki.
Spoko. Ja do ciebie mogę strzelać tak jakby, tak? Ranię cię.
Ale to mi nic nie robi, wiesz? Nie.
Aha, okej. Nuka.
Jezus.
Bomba.
Bierz ją.
Tak, dobra. Za to też dostajemy punkty, czy nie?
No.
O, i czacha.
Tu jest czacha. Nie, nie, może nie wiem. A dobra.
Oj, no dobra.
Ciul tam. Idziemy szukać.
Czyli trzy lokacje tutaj tak jakby są w tej chwili.
Zasilanie. No.
To jest jakiś...
Może trzeba jechać dalej.
No ale nie pojedziemy na razie, bo ten autobus coś tam stoi. Tutaj jest jakiś automat, słuchaj.
Może z buta?
Ale nie...
Gdzie?
Tutaj jest jakiś automat, ale brak zasilania jest, kurczę. Moglibyśmy sobie perka jakiegoś kupić, no ale...
Perki, no to jest na szybkość magazynku.
Słyszę autobus! Słyszę autobus.
Ty, ale nie leć.
O Jezus Maria, padłem.
No właśnie, czekaj, teraz musi poczekać. O, w mordę. Niedobrze.
Kurczę, no...
Ja pierdzielę.
Totalnie nie jest dobrze, no.
Weszli mi na mnie wszyscy.
Oj.
Jaki to tam autobus był?
Wiesz co, no słyszałem taki, wiesz, dźwięk autobusu, nie?
O, żeż ty w mordę. Fajnie było, a ciul.
No ciekawie, ciekawie było. Słuchaj, no mamy jeszcze 10 minut, ale myślę, że możemy jeszcze raz zagrać i ewentualnie trochę to przerwiemy.
No daję. No, dawaj.
To co, jedziemy tym autobusem, czy zostajemy na pierwszej mapce? Co, jak uważasz? Ja bym został, ale z drugiej strony tam, no nie wiem, gdzie jest to źródło zasilania. Jestem bardzo ciekaw, bo w sumie zwiedziliśmy dwie lokacje i niczego takiego nie widzieliśmy zupełnie. Więc może go w ogóle nie być tam.
Location should take no time at all for Marlton. Dun dun dun! Engineer of
No coś cię nie słyszę, Rastaman. Nie wiem, czy ty mnie słyszysz. Jeżeli mnie słyszysz, strzel do mnie. Aha, no to ja cię nie słyszę w takim razie. Więc... Aha, mogę spróbować wyjść na chwilę z gry. O, teraz już cię słyszę. Coś powiedziałeś?
Nie no, wiesz co, w tych słuchawkach jest taki bajerski guziczek, głupio naciśniesz o byle coś, no już ci się, już nie słyszysz mnie, nie?
Aha. No rozumiem, dobra.
Moc kreatywów.
Come at a most fortuitous moment.
Uuu, cie, fajna laska z ciebie, no kurwa.
Co, laska jakaś? Stary dziad ze mnie.
No, kobietą jesteś kobietą.
Naprawdę?
No. I dość sympatyczną.
O, wow.
Gdzie uciekasz?
<laughs> I ciekawe, czy jest tu gdzieś jakieś lusterko, żebym się mógł przejrzeć.
Tu masz w łazience chyba jest.
Ale ja nie wiem, czy tam da się... Nie, nie da się tam wejść.
A, nie ma.
Szkoda, no.
Leci coś tam? Strek? Nie leci.
Szkoda, że strzały w głowę to nie jest automatyczne zabicie, znaczy w późniejszych etapach, bo w tej chwili widzę, że jest.
No bo oni nie wytrzymują. Niby, że coraz gorszej to coraz się twardsi robią, nie?
No. No dobra, czyli co, jedziemy, czy zostajemy tutaj? Chyba będziemy musieli jechać.
No, bo tam było może lepiej, tam była ta skrzynka do losowania pukawek, nie?
Wiesz co, ja myślę, że w ogóle trzeba jeździć tym autobusem dookoła. Jak słyszałem ten dźwięk klaksonu, to powinniśmy tam wsiadać.
Ale on się... No właśnie, ale on się zepsuł czy coś, nie?
No niby się zepsuł, ale być może się potem gdzieś naprawił, więc... Do wszystkiego jest...
No to...
O, popatrz! Chodź tutaj do tego stołu, widzisz? Może można konstruować własne bronie. Wymaga części, jest napisane, więc...
Patrzymy na źródło zasilania.
No właśnie.
Bo nam tu idą na razie, czekaj.
O, nóżka. A.
Idź ode mnie.
O, mordę, dobra. Biorę to.
Dobra, jedziemy?
Dobra. Ja tylko jeszcze odbuduję. I lecimy, lecimy.
Targaj drzwi, jedziemy.
No, dawaj.
Dobra, środek. Zamykaj drzwi. Weszłeś? Nie weszłeś.
Już.
Zamknij drzwi. Dobra.
No, zamknij, zamknij.
Nice to not have to clear all the dead wood.
Dobra, dobra.
Lecą tutaj. Nie wiem, czy się można z tego strzelać.
Słyszę, że jestem laską, bo słyszę, jak gadam.
O nie? Seksowny głos.
<laughs>
Jezus, co to tu się dzieje?
No dawaj, robot, jedziesz.
Daj mu hajsu, pojedzie szybciej.
Ciśnij, ciśnij, dajesz.
Jedzie, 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 dobrze, rozruszał to. Jezus, a nie, to podwójny X tam był.
A, dobra. Ja już się chyba...
Dobra, ja... Jezus, środek!
Środek? O, ktoś wszedł, lol.
No. Z dachu, z dachem wchodzą. No dupa.
Dachem, mówisz?
Patrz ile tu jest, patrzcie do tyłu.
Nie, nie dachem, popatrz, zbuduj barierę, bo można tutaj te barierki budować.
Te, patrz, patrz do tyłu, patrz do tyłu.
Idę, idę, idę. O ale zapieprzają dziady, no. Popatrz. Popatrz, jak zapieprzają, jak chcą wsiąść, ale no nie ma, no, jak się spóźniasz na autobus, to już potem nie biegniesz, oni nie wiedzą tego, czy co.
A tu co jest? Pukawka na dachu jest.
O.
B23.
Nie wiem, co to jest, ale brzmi całkiem nieźle.
Ale ja nie mam amunicji, to muszę wziąć. Uuu, fajne.
Wszedł za tobą.
Gdzie?
Już nie ma.
Dzięki, dzięki.
Spoko. O Jezu, jeszcze jeden był. Dobra, te bariery trzeba odbudowywać, bo wchodzą.
All this hammering is working my arms something fierce.
No to można jadąc autobusem. Dobra, dobra, to jest już chyba nasz przystanek, no.
Koniec?
Go ahead, come at me.
Aha, a ja z lecikiem tylko go, nie?
See if you end up regretting that decision, fiends.
No, otwieraj te drzwi cholerne, dobra.
Dobra.
No, otwieraj je.
No, wychodzimy.
Okej, jestem.
Lecimy tego tutaj, nie?
No. No trzeba teraz chyba będzie czekać, aż się ten naprawi.
No. W każdym razie będzie trąbił.
<laughs> Dobra,
<laughs> Dobra, idziemy tam. Ja idę to odbezpieczyć. Łatwiej coś zmotać.
ja kupię sobie tą broń. A nie, nie mam kasy.
O, mam maszynkę.
A, już wiem, co to jest za pistolecik. Taki seryjny strzela, wiesz.
RPD. Potrójne, no.
No.
Ja mam jakiegoś tego. Karabinek maszynowy lekki.
No i dobrze. A teraz mam znacznie mniej kasy niż wcześniej.
Setup w magazynie. Ja mam 407, no masz więcej jak ja, chłopie.
Nie no, ja tutaj nie widzę nigdzie tego źródła zasilania.
Może jeszcze będzie jedna lekcja, zobaczymy.
O, tych lokacji to na pewno będzie sporo.
Coś dał?
Thanks for the break.
Tak?
Młotek, no.
Dobra.
Nie wiem, czy to było potrzebne, ale...
Wszystkie się drzwi biją.
A, jadę za to kasiorę dostaję. Ładnie.
No.
O, słyszysz? Trąbi.
No. Może jedziemy.
Dobra, tylko...
Jebut.
No dobra, to jedziemy, to chodź.
Musimy stąd wyjść jakoś, czekaj.
Nie, o, rusza, rusza, w mordę jeża.
To jest, siedź tam, może ci dojdę.
I pali się jeszcze, dobra. Dobra, wskoczyłem, wskoczyłem, dajesz, dajesz, dajesz. Dajesz, gonisz autobus, gonisz autobus, dobra.
Dobra, jestem. A ledwo, ledwo, ale doszłem.
Dobra, super.
Dobra, muszę przeładować.
<laughs>
Not a minute too soon.
Za chwilę polecam, bo chyba nie wszyscy zginęli. A to Aha, my tam musimy znaleźć prąd i wtedy on się wraca do tego miejsca, co tam było.
Nie. Mówisz?
No jedzie w tą drugą, w tą stronę, co my jechali wcześniej.
Ciekawe, czy to będzie nowa lokacja, czy to będzie powrót do tamtej lokacji.
A multitude of them, to be exact.
Może to tak etapami trzeba będzie oczyszczać jakieś różne, nie wiem, lokacje. No to jest okienko? Nie, do zaklepania. No, nowa lokacja jakaś jest. Jezu, co się stało?
O Jezus. Co się stało? Co jest grane?
Gdzie ty jesteś?
Ja żyję, a tu jestem, dźwignij mnie. Co jest grane?
Fuck, no i nie, no i dziękujemy bardzo, bo... Ale jak ty się tam znalazłeś?
Ja nie wiem.
No, dobra, to było...
Ale stworek cię wziął, tam rzucił cię i cię zjadł.
No bo ty byłeś tak jakby między tymi lokacjami, nie? Tam, gdzie przejeżdżaliśmy autobusem, jakoś nagle się tam znalazłeś.
To taki dziwny stworek, ciekawe.
Nie wiem z jakiej paki zupełnie, no ale ja myślę, że już niestety powinniśmy skończyć, ponieważ no nie mamy aż tyle czasu, żeby zacząć nową partyjkę. Także przyjemnie się grało. Jak
No, nawzajem.
widzicie mapki są trzy w tej podstawowej wersji, że tak powiem. Pewnie jak będziemy dalej awansowali i posuwali się do przodu w fabule, to będziemy mogli jeszcze wziąć. Tutaj widzę dwie mapki. Jedna jest w lewym dolnym rogu ekranu, a druga jest nad tą farmą.
No i na środku. Miasto.
Także dziękujemy Wam bardzo za to, że byliście z nami do końca. Żegna się z Wami KOKOSfly oraz Rastaman.
Trzymajcie się, dzięki.
Hej, hej.